Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Sebastian Szczerek, portal Za Ciosem. Witam zwycięzcę, znaczy nie zwycięzcę, bohatera jednej walki wieczoru. Już jest bardzo późno, ale Sebek, taka prawda, obydwoje jesteście zwycięzcami w tym pojedynku według mnie, bo naprawdę ten pojedynek był dramatyczny, ale ty się nie poddawałeś i też w pewnym momencie Joker został lekko podłączony przez ciebie. Jak ocenisz to teraz już na godzinę po walce?
Witam Ciebie, witam wszystkich, to już godzina minęła. Słuchaj, wiesz co, no na pewno zaczyna mnie wszystko boleć, trochę strzałów naprzyjmowałem. Myślę, że pokazałem się lepiej niż gdzieś tam byłem klasyfikowany w tej walce przez wszystkich. Co tu dużo gadać, no mocna batalia, gdzieś tam też udało mi się trafić. Jak to się mówi, tanio skóry nie oddałem. Klękałem 9 czy 10 razy, no w końcu po prostu parę któryś strzałów tutaj na mój policzek dał siebie oczy, zadzwoniło w uchu i po prostu czułem, że to już nie jest to, że każde kolejne moje wstanie to będzie zbieranie, te wymiany były trochę chaotyczne. Nie do końca zrobiłem to, co bym chciał, ale myślę, że i tak udało mi się spoko to wszystko załatwić. Niestety eliminator do walki o pas przegrywam, ale wygrywam coś dużo więcej, bo wygrywam w swoim życiu kolejny etap sportowej drogi na hardkorowych warunkach, walk na gołe pięści. No i co, no lecimy dalej, tak?
Sebastian, wiesz, to mi się wydaje, że jak tutaj nawet z Mario oglądaliśmy, brakowało delikatnie tylko właśnie centymetrów tych twoich rąk, żeby dosięgnąć właśnie ciosami Jokera, ale w drugiej rundzie bardzo fajnie rozpocząłeś, ponieważ zrobiłeś to samo co Mike Tyson, czyli lewo, prawo, zmyłka i dopiero poszły ciosy i to naprawdę bardzo fajnie skutkowało. Czy później ciężko było ci to wprowadzać po prostu w twoją taktykę, no bo już po prostu no byłeś, nie wiem, tymi knockdownami troszeczkę przytłumiony.
Wiesz co, gdzieś tam mieliśmy na pewno to wytrenowane tutaj z moim sztabem szkoleniowym. Cieszę się, że to weszło, bo na pewno trener Gienek, który tutaj pokazał ten sposób, jest zadowolony. Nie udało się tak jak zatańczyć, tak jakbyśmy chcieli zatańczyć, ale no co, na pewno nie jest koniec. No, zasięg rąk po stronie mojego przeciwnika, wielki chłop z bardzo długimi grabiami. Co tu dużo gadać, no tutaj sport plus ulica, no bo gdzieś tam z ulicy się oboje wywodzimy, dał górę nad ulicą ze sportem, o tak powiem. Bardzo długie ręce, które na pewno utrudniały mi pracę na moich nogach.
Bo jednak gdy zachodziłem, też dostawałem te strzały, raz, drugi, trzeci w to samo miejsce i błędnik został zaburzony. Nie jest chyba i tak najgorzej ze mną, dużo razy klękałem, ale te nogi jednak były cały czas w miarę gotowe do dalszego działania, jednak już w głowie szumiało. No co, no ma chłopak z czego poczęstować, o czym się przekonał już nie jeden zawodnik w Gromdzie, więc na pewno będzie to godny przeciwnik dla Don Diego.
Powiem Ci, że robiłem wywiad z Don Diego na początku gali i właśnie oceniłem, z kim by wolał się spotkać. Mówię, że no wiesz, on nie wybiera, ale mówi, jeśli miałby określić łatwiejszego dla niego rywala, to byłby to Joker, ponieważ mówi, że jak mierzy się z kimś równym swojego wzrostu, albo nawet trochę niższym, to zawsze ma najcięższe walki. Jeśli są wysocy, to właśnie sobie bardziej z nimi radzi.
No tak, no widzisz, no gdzieś tam może właśnie Mateusz woli z tymi wyższymi się bić, odnajduje się wtedy lepiej. No akurat i po jego myśli nie poszło, ani po mojej myśli dzisiaj nie poszło. <clears throat> No ale co, no to nie jest koniec, no myślę, że jeszcze gdzieś tam po kolejnej gali gdzieś tam się pojawi, znaczy na kolejnej gali się może nie pojawię tej grudniowej w tym roku, jeżeli już, no to jako gość, ale na marzec będę się, myślę, szykował, żeby odbudować tą swoją stratę.
Marzec.
Zadowolony jestem z Piaska, który dzisiaj wygrał, poleciłem go tutaj na poprzedniej Gromdzie, nie udało się mu, niestety kontuzja z tym samym przeciwnikiem, którego wylosował tym razem, wykluczyła go z walki półfinałowej. Dzisiaj pierwsza walka mocna, szybko zakończona, półfinału nie było, finał zakończony też szybko, nie widziałem tego w ogóle dzisiaj, żadnej walki nie oglądałem, skupiłem się tylko na sobie. Samolubnie, ale musiałem mieć pełen fokus, bo przeciwnik tego wymagał. Udało mi się pracę mentalną zrobić na dobrym poziomie, pracę fizyczną na przeciętnym, no a i zabrakło trochę szczęścia, które gdzieś tam prosiłem wewnętrznie, żeby troszkę tego szczęścia za mnie spłynęło. Wsparcie bliskich, wsparcie wszystkich, którzy tutaj do mnie przyjechali, klub motocyklowy Boruta, wszyscy Aleksandrowianie, Ciechociniacy, którzy tutaj byli ze mną, wszyscy przed telewizorami, ekipa, która czeka tutaj na mnie, moi trenerzy, moi bliscy, mój synek. Wszyscy na mnie teraz czekają, więc żadne afterparty, wracam teraz całą papierologię wypełnić. I co, no jadę do domku, prawda? Trzeba teraz troszkę odpocząć, na pewno chwilę urlopu. Jedziemy dalej, to na pewno nie jest koniec, poleczyć kontuzję teraz już tak dobrze, bo niestety, kurczę, nie, też tam, no ja nie lubię się chwalić teraz, tym bardziej po porażce, ale moje sparingi 2 tygodnie temu zostały przerwane w pierwszej rundzie po zderzeniu głowami z moim sparring partnerem, łuk mi się otworzył.
Ale to chyba za to dzisiaj też
Tak, i poszło to dalej, tak jak tutaj pan doktor powiedział. No, troszkę poszło dalej. Tydzień później, no, tydzień wcześniej byłem na sparingach u moich ludzi w MMA Top Team Grudziądz, gdzie prawdopodobnie doznałem <laughs> złamania bokserskiego czworobocznej większej po raz drugi chyba w życiu, albo trzeci złamałem tą kość.
świeżo i dlatego...
Troszkę to utrudniało pracę, ale to nie jest, broń Boże, teraz, żeby się wybielić z tego, ale troszkę mi odebrało. Nie ujmuję tutaj mojemu przeciwnikowi, wyszkolony technicznie zawodnik, niech idzie dalej w tej swojej drodze, przeskoczył mnie na pewno w rankingu.
Nie wiem, jak to teraz będzie wyglądać po tej renowacji, że tak powiem, drabinki. Nie wiem, na którym miejscu ja teraz jestem. Na pewno muszę odpocząć. No i znowu protest. Nie chcę więcej, żeby ten sędzia <laughs> sędziował moje pojedynki, bo po raz trzeci są faule, na które pozwala. Nie wiem, czy to już jest po złości, czy jak, ale w końcu stanie się krzywda, albo po prostu nie chcę.
Chodzi o te ciosy z tyłu głowy.
Kolejny raz, gdy wejdę, a ten człowiek <laughs> będzie w ringu, to po prostu pójdę sobie boczkiem do szatni z powrotem, jak będzie kontrowersja, dlaczego, to właśnie dlatego, co teraz powiedziałem. I tyle. Powiem też mu to w oczy za chwilę. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje z jego strony, czy mnie po prostu nie lubi, czy tak ma to wyglądać. W każdym razie poproszę o doświadczonych sędziów, którzy wiedzą, na czym polegają gołe pięści, którzy też w tym uczestniczyli. I tyle.
Sebastian, ostatnie pytanie, bo nie chcę cię już dłużej męczyć. Między trzecią a czwartą rundą pokazywane były kamery na Don Diego i pokazywał uderzaj lewy, bij prawy podbródek. Z tego względu, że Joker miał często wysuniętą brodę do przodu, nie miał w ogóle przyklejone, nie wiem, usłyszałeś to, zauważaj, może jak Mateusz podpowiadał ci to, czy nie, po prostu nie, w walce nie jest to możliwe.
Ja go nawet nie widziałem go tak naprawdę, nie zwracałem uwagi na to, co się dzieje wokoło ringu.
Mhm.
Widziałem tylko mój narożnik, ich podpowiedzi. Co no tak się stało, jak się stało, co tu dużo gadać. Nie wykorzystałem wszystkich jakby atutów, które miałem w tej walce, wszystkich możliwości, które wypracowałem. Nie udało się po prostu i tyle. Trafiłem to, co trafiłem, lewy sierpowy wchodzi, wiedziałem, że jak będzie wchodził, będzie burzył, że tak powiem, obronę przeciwnika, obronę, czyli tą twardość jego głowy. Udało się. Nie na tyle, ile bym chciał, więc jest dużo jeszcze na pewno do poprawy, ale chęci mi to nie odebrało i na pewno będę dalej brnął i przez kolejne wyzwania będę przychodził już z kolejnym bardzo mocnym doświadczeniem.
Ja jeszcze głęboko wierzę, że zawalczysz o pas. Dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę, dziękuję ci za tą walkę, bo dałeś naprawdę wspaniałe widowisko. No i co, wracaj do zdrowia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.